Cześć i czołem, ja jestem Vendetta V trzydzieści cztery i od razu lag. Dzisiaj mam misję odwiedziny u bogaczy. Już co nieco o niej mówiłem i mam, musimy teraz zabierać Salvadore. Salvatore. Salvatore to jest y, włamywacz, jak mówiłem. <laughs> Klakson. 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 <laughs> Odwalam szajba. Ale dobra. Pojedziemy sobie otóż nowo poznaną drogą, gdyż ym, chyba łącznie z odblokowaniem Oak Hill odblokowuje nam się o właśnie ten duży most, który pewnie mogliście znać z misji. Jak, on, jak ona się nazywa? A tak, lepiej do tego przywyknij. Więc... Aha, co jeszcze, co jeszcze mogę powiedzieć? Powiem wam, że ta misja jest jedną z moich ulubionych. Dzisiaj spróbujemy sobie rozegrać całą misję. Jest tylko jedna rzecz, której nie lubię, czyli... Właśnie w tej misji chyba najgorsze jest jeżdżenie samochodem. A w Omercie to ja się modlę, jeszcze chcę pojeździć tym samochodem. Wiem, to trochę takie dziwne, ale dziś jeszcze zdobymy i nauczymy się otwierać zarąbiste auto. Nie ma tak, że Ralph nam nie dał auta, da nam je, yy, to znaczy ukradniemy je. <laughs> W której misji to ja nie kradłem samochodu? W której misji oczywiście byłem mafiozą. Nie no, w innych misjach dla mnie jazda jest ciekawa, a w tej jakoś yy, nudzę się, ale dobra. Pozwolę wam się skupić na muzyce. Haha. Dziękuję, dziękuję, wiem. Ja nie lubię jazdy. No ładnie, jeszcze tutaj objazdem muszę jechać, noż kurde. Nie mieli kiedy. Fuck. Jestem wkurzony. Nic mi się y, nie stało podczas jazdy.
No, czy ten ktoś był normalny? Yy, przechodził przez ulicę. No serio, myślałem, że tutaj ludzie z mafii są jacyś yy, normalni, choć, zde-, choć trochę. Coś mi się zdaje, że ci ludzie z mafii to jakieś zombie, ja się powoli zaczynam bać. Jak będziecie w... grać w mafię, to lepiej weźcie najbliższą piłę motorową i... No i wiecie co dalej. Wiecie, jak się obchodzi z zombie. Tak. Tyś, y, lata trzydzieste y, żyje Tommy Angelo i to są jedyne czasy, y, pierwszy atak y, zombie. Znak drogowy! Ja już się przygotuję w kij.
Evening, Chief. Let's get moving.
Great. So where are we going? So, you can open any safe in the country, right?
Almost every one, Chief.
And how did you learn that trick?
My grandpa was in a business. It's inherited. The safes keep getting better, so a fella has to keep up with the times.
Było jakieś ubudu. Nie wiem, czy było słychać, coś upadło.
Some of the safes around these days are pretty tricky.
A! Muszę w końcu nauczyć jeździć w tej grze, bo to w końcu nie tylko mnie zabija, ale i Salvatore, a w tej misji jeszcze będzie strzelanka, to nie będzie zwykły włam i sorki za spoiler. Yy, powinienem bardziej uważać na to, co mówię. Nie wiem, jak to mam. Przechodziłem tę grę z dziesięć razy i dalej nie wiem, gdzie co jest. Dalej muszę mapy używać. Yy, takie przekleństwo, no niestety. Ale dobra, co jeszcze? Nie no, nie będę robić cięcia, nie wiem czy... O, wiecie co, ja mam do was zasadnicze pytanie. Napiszcie, napiszcie, czy chcecie jazdy w grze Mafia. Bo ja pewien do końca nie jestem. Wow. Będę się, ale będę się starać robić cięcia najdziwniejszych, najnudniejszych jazd. Muzyczkę włączam, przepraszam. <laughs> Eee, tu by się przydało robić cięcie, ale nie mam miejsca akurat, żeby nagrać to cięcie. Że nie chce mi się teraz robić tego cięcia, bo byłbym zapomniał i... Wiesz, ja już raz tak miałem. Yy, serio. W Oblivionie próbowałem nagrać i zapomniałem włączyć i tak gadałem do siebie, można powiedzieć. Nie do was, tylko do siebie. Szybciej! Widzisz, z... trzeba było jednak wybrać auto od Lukasa, serio. Ale ja mam tak uczulenie, że ja bardzo lubię to auto, bardzo lubię auto, które tak wyglądają w tej grze. Według mnie one są jedne z tych najlepszych. <laughs> Dobra, nie chcę całego odcinka zmarnować tylko na jeżdżenie. No i za chwilę rozpoczniemy najfajniejszą część y, gry. W tej części gry oczywiście chronimy Salvadora, bo widzicie, że na dole mamy jego życie, jest bardzo potrzebne. Zresztą jest, można powiedzieć, przyjacielem rodziny Salieriego, jest, można powiedzieć, też członkiem.
Okay, we're here.
Ten, kto go przyjdzie, wiecie co. Salvadore.
Can you open it, Salvatore?
I'll try, Chief.
Gość jest dobrą, muszę powiedzieć. Szybko.
There you go, Chief.
Odwiedziny u bogaczy. Tak, może nie poczęstują nas herbatką. Słabe. Tak, to jest jak tu się kłócało, bo tu kłótnia nie będzie ważne.
Be quiet and do exactly what
Oczywiście możemy dawać polecenia Salvadore. Tę część gry można przejść na dwie sposoby.
Wait here.
Dwa sposoby. Ja wam chyba zaprezentuję ten... Y, pierwszy z nich to jest tam pokonanie tego strażnika. I y, tego, ale tego to już od razu trzeba, bo on by nas zastrzelił jak kaczki. Musimy być tu cicho. Salvadore za posągiem, bo jak zabiję Salvatore, to już w ogóle też po nas, bo nie dopilnowaliśmy Salvadora. Okej. Udało mi się.
Kiki, to się głównie przyda. Salvatore?
Follow me. Wait here.
Nie, where he, follow me.
Follow me.
Ja wam pokażę drugi sposób. O kurde. Ajki. Możemy podsłuchać ich rozmowę.
Brother, yesterday some patty knocked into me in the bar. Real typical son of a bitch. I say to him, hey, pal, what are you trying to pull? And the bastard spits in my mug.
What'd you do to him?
Yeah, knocked him down. I'll tell you, you won't forget that in a hurry.
And what did he do?
Came right back at me, man. Nearly had me the last week, but my boys were there and they knocked his teeth out.
Wait here.
Got what he deserved.
Follow me.
Sure. Then his friends showed up and busted up the whole joint.
Son of a bitch.
Hmm. Przepraszam. Za jakiś śmiech. A nie, chyba raczej nie był nagrany. Okej, teraz czas na najcięższy. A nie. O, ładnie tu mieszkają, muszę to przyznać. Tę pokojówkę trzeba pokonać.
Ah! Guard! There's a burglar here! Ah!
Szybko, Salvatore.
Hello, darling. Did you have a good day today?
Źle.
Kurde, gdzie to się szło? Zawsze mam problem z znalezieniem. Hmm. Podobne miejsce, ale to nie to. Okej, zostawiam otwarte drzwi w każdym pokoju, w którym byłem. Tu. O. To nie, tu łazienka. Tu zamknięte. Jest! Znalazłem. Zapisane!
So show me what you can do, Salvatore.
Okay, Chief.
Everything's fine, boss.
Czas na najgorsze. Nie lubię strzelanek w tej grze. Oczywiście chcę zdobyć nowy samochód, więc... Salvatore!
Show yourself.
Thompsona sobie oczywiście weźmiemy. Fuck. O fuck! Jak mnie gość zaskoczył! dwadzieścia punktów y, za ten...
Fine, boss.
Y, y, za, za to zaskoczenie. Super ono im wyszło. Ale co to... O kurde, tam był jakiś bug. Oh shit! Salvatore mi zdechł. Kurde, jak nie ja to Salvatore?
Everything's fine, boss.
Spróbujmy innym wyjściem i dostać się jakoś do tego autka.
I kurde, ale pudło. Fuck. Nie ma tak, nie ma tak, do... próbujemy do skutku.
Everything's fine, boss.
Wiem już, jak stąd się wydostać w pewien sposób, tylko ja zaliczyłem mega faila. No jeszcze żyje?
Show yourself.
O fuck!
Everybody, here, quick!
Show yourself.
My God.
Fuck, ale ja mam słabą celność. No dobra, próbuję tak jak wcześniej, bo w ten sposób najczęściej przechodziłem tę grę.
Everything's fine, boss.
Oczywiście bym mógł się zmienić na Colta.
The last time you do this. Oh!
Okej.
Salvatore, open the car.
I'll try, Chief.
My God, what happened? My God, what happened?
There you go, Chief.
We'll fight like men.
Fast, Salvatore, bo cię zastrzelą. Udało się!
Come over here. He's here.
Nareszcie się udało. Oczywiście musimy jeździć zgodnie z prawem. <laughs> To dobry żart. Już myślałem, że, bo, że zapomniałem wziąć dowodów, bo nieraz tak miałem, że zapomina, zapomniałem je wziąć. Okej, to będzie na tyle. Nie pokażę odwiezienia Salvatore do domu.
Drop me off at home. I live across the street from the stadium in the
Powiem, że chyba następna misja jest ciężka i nazywa się Świetny Interes. Jest też moją znienawidzoną misją.
O, i tak właściwie to tyle na dzisiaj. Komentujcie, dawajcie plusa, to już jest koniec tego odcinka. Zagrajmy w Mafię.